Poetka, wokalistka i autorka tekstów Anna Magdalena Filipiak wydała właśnie swój nowy teledysk do singla zatytułowanego Męskie Twarze. Teledysk powstał przy współpracy znanych puławskich muzyków i twórców, a nakręcony został w domu chemika. Artystce podczas kręcenia zdjęć towarzyszył tancerz Jacek Kowalczyk, który jest również autorem choreografii.
Bardzo, bardzo serdecznie zapraszam Państwa do obejrzenia teledysku, który powstał do mojego singla zatytułowanego Męskie Twarze. Podczas projektu współpracowałam z fantastycznymi osobami, znakomitymi profesjonalistami, myślę, że Państwu doskonale znanymi, gdyż są to Puławianie. Przestrzeń, w której e, nagraliśmy teledysk, również jest Państwu znana, gdyż em, pracowaliśmy nad nim w Puławskim Ośrodku Kultury Dom Chemika. Przy nagraniu singla jego miksem i masteringiem zajął się Michał Głos. E, em, oczywiście mm, zobaczą Państwo w teledysku Michała Matrasa, który e, gra przy fortepianie. E, I muszę tutaj powiedzieć, że Michał jest autorem, e, kompozytorem e, niniejszej muzyki, jak również opracował do utworu aranż. E, Nad zdjęciami, montażem i realizacją filmową pracował Marcin Kawka. E, Światło Mar- Marek Kozak. I oczywiście choreografia, którą Państwo będą mogli obejrzeć. Nad nią pracował znakomity tancerz Jacek Kowalczyk, z którym mam przyjemność zatańczyć. Szanowni Państwo, poezja i poezja śpiewana to moje dwie ogromne pasje, moje dwie miłości, które myślę udało mi się w niniejszej realizacji połączyć, gdyż miałam przyjemność napisać tekst niniejszej piosenki.
Teledysk Puławianki wyemitujemy po paśmie informacyjnym.